Patrzysz na swój telefon, ekran jest czarny, więc naturalnie zakładasz, że sprzęt po prostu śpi. Niestety to może być kosztowna pomyłka, bo w rzeczywistości wyświetlacz mógł zostać celowo wygaszony przez oprogramowanie, a w tle właśnie trwa czyszczenie Twojego konta bankowego. Ty widzisz ciemność, a złodziej widzi Twój pulpit i omija kolejne zabezpieczenia bankowe, tak jakby ich nie było. Jeśli oglądałeś ten mój materiał o Kleopatrze, to ten mechanizm wyda Ci się znajomy. Ale dzisiaj na ring wchodzi nowy zawodnik, Albiorix. To nie jest zwykły wirus, to w pełni zdalne centrum sterowania, które oszukuje nawet te aplikacje, które blokują robienie zrzutów ekranu. Zacznijmy sobie od nazwy, bo jest dosyć nietypowa. Wywodzi się z astronomii i nawiązuje do jednego z nieregularnych księżyców Saturna, czyli Albioryksa. W polskiej terminologii funkcjonuje on jako Albiorix i umówmy się, będziemy używać tej spolszczonej wersji, żeby nie łamać sobie języka za bardzo przy każdym zdaniu. Metafora jest zresztą całkiem trafna. Tak jak ten księżyc krąży wokół gazowego giganta, jakim jest Saturn, tak nasz wirus, czy tam RAT, krąży wokół naszych cyfrowych portfeli, szukając dziury w całym. W świecie cyberbezpieczeństwa Albiorix to zaawansowany RAT. Badacze z Cleafy Labs nie mają złudzeń. To narzędzie stworzone do jednego celu, czyli ODF lub inaczej On-Device Fraud. Co to znaczy? To znaczy, że przestępca nie kradnie twojego hasła, żeby wpisać je u siebie na komputerze. On wchodzi na twój telefon i robi przelew z twojego urządzenia, używając twojej sesji. Dzięki temu systemy bankowe myślą, że to ty wykonujesz transakcję. Skala ataku jest spora. Na celowniku jest ponad 400 aplikacji, w tym popularne w Polsce Revolut, PayPal, Binance czy Coinbase. Co ciekawe, twórcy wirusa mają swoje zasady. Kod zawiera blokadę, która sprawia, że malware nie zadziała na przykład w Rosji, na Ukrainie czy w Chinach. Polski niestety na tej liście bezpieczników nie ma i oznacza to, że dla operatorów Albioryksa jesteśmy po prostu z rynkiem zbytu. Wirus ten jest sprzedawany w modelu Malware as a Service, więc każdy domorosły haker, dysponujący pewną ilością gotówki, może go wynająć. Ale to, co siedzi pod maską, to prawdziwa inżynieria zła. Od omijania blokad ekranu po wyciąganie hasła odblokowania telefonu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile dokładnie aplikacji finansowych trzymasz w swojej kieszeni?
Zanim złodziej dobierze się do Twojego konta, musi wejść do Twojego telefonu i pozostać na nim niezauważonym. No i jak on to robi? No tutaj pojawia się wątek techniczny, o którym hakerzy dyskutowali na forach. Pytali twórców Albioryksa, czy wasz towar jest FUD, czyli Fully Undetectable. Twórcy potwierdzili, używając specjalnego buildera zintegrowanego z usługą Golden Crypt. To narzędzie szyfrujące, które sprawia, że antywirusy na początku widzą w wirusie tylko niewinny zlepek kodu. Badacze z Cleafy Labs przeanalizowali konkretny przypadek infekcji przez aplikację o nazwie Penny. W testach służyła ona jako dropper, czyli koń trojański wciągający wirusa do środka. Ale w życiu codziennym Albiorix przebiera się za instalatora Google Chrome, aktualizację Adobe czy narzędzie do czyszczenia pamięci. Nazwa jest nieistotna, liczy się to, co dzieje się po kliknięciu. Kluczowy moment to przejęcie ułatwień dostępu. To absolutny fundament działania tego szkodnika. Dlaczego? No bo Albiorix nie chce tylko patrzeć, on chce dotykać. Analiza kodu ujawniła konkretne komendy, które operator może wysłać do Twojego telefonu. Na przykład click, czyli kliknij, swipe, czyli przesuń, home, czyli wróć do pulpitu, a nawet get phone passport, czyli wyciągnij kod blokady ekranu. To nie jest pasywny podsłuch, to pełna zdalna kontrola interfejsu. Jest tu też sprytny mechanizm przetrwania. Wirus regularnie wysyła sygnały ping i pong do serwera przestępców, sprawdzając, czy połączenie jest aktywne. Jeśli tylko złapie sieć, od razu raportuje gotowość do działania. Często dzieje się to pod przykrywką fałszywego paska ładowania tuż po instalacji. Ty czekasz sobie spokojnie na konfigurację, a w tle twoje urządzenie właśnie staje się marionetką w rękach kogoś z drugiego końca świata lub zza miedzy. Zdarzyło ci się kiedyś instalować jakiś plik APK ze strony www, na przykład pomijając sklep Google Play? No mi się zdarzyło, bo mam na przykład zegarek Huawei'a. Teraz przechodzimy do mięsa, czyli tego, co odkryły Cleafy Labs w kwestii podglądania ekranu. Albiorix ma funkcję strumieniowania obrazu na żywo, działając jak VNC, czyli Virtual Network Computing. Ale, i to jest kluczowe, ma dwa tryby działania. Pierwszy to zwykłe VNC, czyli przesyłanie obrazu. Drugi to coś znacznie groźniejszego, czyli AC VNC, czyli Accessibility VNC. I dlaczego to takie ważne?
Ponieważ nowoczesne aplikacje bankowe używają zabezpieczenia Flag Secure. To taka flaga, która sprawia, że gdy robisz zrzut ekranu w banku, wychodzi on czarny. Zwykły wirus widziałby tam ciemność, ale Albiorix w trybie AC VNC nie patrzy na piksele, on czyta strukturę aplikacji, czyli węzły, za pomocą ułatwień dostępu. Dzięki temu widzi przyciski, pola tekstowe i saldo konta, nawet jeśli bank teoretycznie zablokował podgląd ekranu. To cios poniżej pasa dla zabezpieczeń Androida. Mając taki podgląd, wirus przystępuje do działania. Wykorzystuje komendy, o których wspomniałem wcześniej, żeby nawigować po Twoim telefonie. Wchodzi w aplikację, wpisuje PIN, który wcześniej mógł przechwycić sobie keyloggerem i zleca przelew. Co gorsza, potrafi zarządzać innymi aplikacjami, na przykład komenda uninstall app pozwala mu posprzątać po sobie lub usunąć konkurencyjnego wirusa, a launch app uruchamia bankowość dokładnie wtedy, kiedy haker jest gotowy. Warto też wspomnieć o dwuetapowej weryfikacji, bo Albiorix czyta SMS-y, to oczywiście standard, ale dzięki podglądowi ekranu w czasie rzeczywistym, czyli w czasie streamingu, radzi sobie też z Google Authenticator. Haker po prostu widzi kod, który wyświetla się na Twoim ekranie i przepisuje go u siebie. Całość odbywa się z minimalnym opóźnieniem, więc presja czasu przy kodach jednorazowych nie jest dla przestępcy problemem. Pytanie brzmi, dlaczego ofiara nie reaguje, widząc, że jej telefon sam klika? No tu wchodzi do gry overlay, czyli nakładka. Raport Cleafy wyróżnia trzy etapy, które Albiorix serwuje użytkownikom. Pierwszy to System Update, czyli wirus wyświetla fałszywy ekran aktualizacji systemu Android. Ty myślisz, że twój telefon się aktualizuje, więc go nie dotykasz. A w tle, pod tą tapetą, haker buszuje po twoim koncie. Drugi typ to niesławny Black Screen Overlay. Komenda typu Black Blank Screen robi dokładnie to, co mówi nazwa. Nakłada na cały wyświetlacz czarną planszę. Dla ciebie telefon wygląda na wyłączony lub zablokowany, ale dotyk wciąż działa, tyle że przechwytuje go wirus, a nie ty. To idealna zasłona dymna na moment finalizacji kradzieży. Haker widzi twój pulpit właśnie dzięki AC VNC, a ty widzisz ciemność. Trzeci typ to nakładka celowana w konkretne aplikacje. Gdy wirus wykryje, że uruchamiasz jeden z 400 monitorowanych programów, może wyświetlić fałszywy komunikat lub ekran ładowania, żeby zyskać na czasie. No i on będzie wyglądał tak samo jak ekran ładowania w tej aplikacji.
Wszystko to służy jednemu celowi, czyli ODF, On-Device Fraud. Przestępca wykonuje oszustwo na Twoim urządzeniu z Twojego IP, z Twojego zaufanego sprzętu. Dla systemów antyfrodowych banku wygląda to znacznie bardziej wiarygodnie niż logowanie z obcego komputera w innym kraju. A co z usunięciem takiego badziewia? Tutaj Albiorix też nie gra czysto. Posiada mechanizmy obronne. Gdy ty próbujesz wejść w ustawienia, żeby go na przykład odinstalować, on automatycznie klika wstecz lub zamyka okna. Pamiętacie komendę back i home? No właśnie. Walka z nim na ekranie dotykowym to jak siłowanie się, nie wiem, z duchem, który jest zawsze o krok przed tobą. Często jedynym wyjściem jest twardy reset, co wiąże się niestety z utratą danych. Pod filmem o Kleopatrze rozgorzała w komentarzach świetna dyskusja o tym, jak się właśnie bronić. Te głosy idealnie pasują też do Albioryksa, no bo modus operandi jest podobny. I na przykład użytkownik Dariusz C. Wojdziński, Dariusz Wojdziński napisał krótko: ja mam iPhone'a i śpię spokojnie. No, muszę to nieco sprostować. Fakt, Albiorix to pliki APK, więc na iOS technicznie nie zadziała. Architektura Apple'a w tym konkretnym przypadku ratuje skórę, ale pamiętajcie, to nie daje nieśmiertelności na inne ataki, choć ten konkretny wirus z VNC na iPhone faktycznie no nie zadziała. Ważny wątek dotyczył biometrii. Czy odcisk palca chroni? No, teoretycznie tak. Wirus nie może ci odciąć palca, potem go używać, ale w praktyce Albiorix ma komendę get phone passport i keyloggera. Większość aplikacji bankowych, no takich jak na przykład i ja używam, gdy skaner nie zadziała kilka razy, to poprosi cię o PIN i haker może celowo zakłócać działanie aplikacji lub czekać. Jeśli wpiszesz PIN ręcznie, no to on go już ma. To wymaga od złodzieja pewnej cierpliwości, ale nie jest niemożliwe. Biometria to spora przeszkoda, na pewno warto ją włączyć, ale nie mur nie do przebicia, jeśli wpadniemy w pułapkę fallbacku do hasła. Spore grono widzów, w tym na przykład Bruno GL, sugeruje radykalne cięcie. Nie ma obowiązku korzystania z bankowości przez telefon oraz, inni mówili, płacę tylko gotówką. Z punktu widzenia bezpieczeństwa pełna zgoda. To tak zwany air gapping. Jeśli w telefonie nie ma aplikacji bankowej, a ty używasz tylko gotówki, no to Albiorix może ci co najwyżej ukraść zdjęcie kota. Metoda w 100% skuteczna, ale umówmy się, w dzisiejszych czasach dla wielu osób rezygnacja z płatności mobilnych no to jest jednak abstrakcja.
Ciekawy kompromis podsunął Zenon Warczyblacha. Zenon Warczyblacha. Mam nadzieję, że to nie jest twoje prawdziwe nazwisko i... Dobra, nieważne. <laughs> On napisał, ściągasz tego typu aplikację na osobny telefon, gdzie praktycznie nic nie ma. No to jest podejście biznesowe, bo masz jeden czysty telefon do banku, bez gier, bez Facebooka, bez dziwnych linków. Drugi telefon służy do zabawy. Nawet jak ten od rozrywki złapie jakiegoś wirusa, na przykład tego Albioryksa, przez fałszywą grę, konto bankowe na drugim urządzeniu będzie bezpieczne. To chyba najrozsądniejsza opcja dla bardzo ostrożnych, którzy nie chcą rezygnować z technologii. No i która z tych strategii jest Tobie najbliższa? No właśnie ta technologiczna ucieczka, czyli inny system, radykalne cięcie, czyli totalnie używam tylko gotówki albo płacę barterem, czy po prostu dywersyfikacja urządzeń. Dobra, podsumujmy sobie. Albiorix to bankowy trojan nowej generacji, nazwany na cześć księżyca Saturna. Jest spadkobiercą wirusa Igler i działa na podobnej zasadzie co Kleopatra, ale z nowymi groźnymi funkcjami. Atakuje Androida, celując w setki aplikacji finansowych, a Polska jest na jego mapie celów. Jego siła leży w technologii ODF, oszustwie wykonywanym bezpośrednio na urządzeniu ofiary. Dzięki trybowi AC VNC widzi to, co banki chcą ukryć, a dzięki nakładkom, czyli ten czarny ekran, fałszywa aktualizacja, usypia czujność użytkownika. Jest szybki, skuteczny i trudny do usunięcia bez utraty danych. Jak nie dać się okraść? Wnioski z naszej dyskusji są proste. Higiena cyfrowa. Unikaj instalowania aplikacji z nieznanych źródeł jak ognia. Jeśli prosta aplikacja żąda dostępu do ułatwień dostępu, no to uciekaj. Znaczy nie uciekaj, to po prostu nie dawaj. W cyberbezpieczeństwie nie ma niestety rozwiązań idealnych, jest tylko minimalizacja ryzyka. Nie oddawaj kluczy do swojego życia finansowego przestępcom przez jedno bezmyślne kliknięcie, więc oczywiście bądź czujny. A jeśli ten materiał Wam się spodobał, no to zapraszam tam do dyskusji tam poniżej. Można jeszcze tutaj, tam są takie guziki do oceniania tego materiału. Można oczywiście tutaj zasubskrybować, a jeśli ten materiał się Wam podobał i chcielibyście zobaczyć więcej, no to tutaj Google sobie, znaczy YouTube sobie wymyśli, co powinniście obejrzeć dalej na tym kanale. Dzięki bardzo, do następnego, cześć.